Witam serdecznie. Nazywam się Agnieszka Węglarz, jestem strategiem biznesowym, ekspertem w B dwa B i redaktorem Biznes Ringu. Misją Biznes Ringu jest tworzenie wysokiej jakości treści edukacyjnych dla polskich menedżerów i liderów w polskich firmach, mających zachęcić ich i zainspirować do nabywania nowych kompetencji zarządczych i nowych narzędzi zarządczych. Wspólnie z zaproszonymi przeze mnie gośćmi tworzymy recepty na najbardziej palące wyzwania w obszarze polskiego biznesu. Dzisiaj moim gościem jest Grzegorz Perkowski, C T O w firmie Infinity Group.
Tam?
Infinity Group jest dostawcą rozwiązań digitalowych na, zarówno dla klientów polskich, jak i międzynarodowych, z długim już doświadczeniem na rynku. Grzegorz, od którego roku istnieje firma?
dwa tysiące jeden.
Powodem, dla którego zaprosiłam Cię, Grzegorz, dzisiaj do naszej rozmowy jest hasło bardzo popularne ostatnimi czasy, a mianowicie transformacja cyfrowa, digital transformation. Natomiast ja bym chciała, żebyśmy sobie porozmawiali na ten temat i popatrzyli na to sformułowanie z perspektywy takiego przeciętnego polskiego właściciela biznesu. Dlatego, że jest cała masa definicji, które ja spotykam na rynku. Jest cała masa koncepcji, w jaki sposób przeprowadzić tą cyfrową transformację, ponieważ zawsze tradycją Biznes Ringu jest tworzenie bardzo praktycznych definicji, więc chciałam Cię poprosić, żebyśmy dzisiaj przede wszystkim zaczęli właśnie od tego, żebyśmy sobie powiedzieli, co to jest cyfrowa transformacja i po co tak naprawdę robimy to w firmie.
Mhm. Jasne. A nie wiem, czy pomogę, ponieważ uważam, że nie ma jednej definicji cyfrowej transformacji.
Mhm.
Ponieważ zawsze jest to wypadkowa potrzeb klienta, jak również e, osób, które ją definiują. Z mojej perspektywy e, jestem osobą, która ma bardzo silne korzenie w I T, e, jak również w analizie biznesowej.
Mhm.
Więc dla mnie cyfrowa transformacja będzie obejmowała te obszary, tak?
Mhm.
Po stronie naszych klientów.
Ale jak powiedziałeś, że jest to pochodna potrzeb, to tutaj tak naprawdę pojawia się chyba pojęcie tak od razu, skoro potrzeby, no to jakieś cele, tak? Czyli jeżeli zastanawiamy się, po co to robimy, no to to przesłanki są z obszaru I T, czy przesłanki są z obszaru biznesu?
Mhm. Znaczy, myślę, że tutaj powinniśmy postawić pytanie troszkę wyżej.
Mhm.
Tak? Na początku, dlaczego robimy cyfrową transformację?
No to dlaczego?
Czyli Nie robimy cyfrowej transformacji dla jej samej, ponieważ jest to modne lub też konkurencja przeprowadza taki proces.
Mhm. Mhm.
Powinniśmy mieć jasno zdefiniowane cele takiej transformacji, które odpowiadają naszym celom biznesowym.
Mhm.
W zależności od organizacji może być to sprzedaż, może to być oszczędność, redukcja kosztów, zwiększenie marży.
Mhm. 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 Jasne. Czyli no, ja to trochę przełożę też właśnie na y, koncepcje biznesowe.
Mhm.
E, tak naprawdę, żeby dobrze przeprowadzić cyfrową transformację, potrzebujemy dobrze rozumieć swój własny biznes, tak? I, do, i to, do, dokąd chcemy ten biznes doprowadzić.
Absolutnie. Tak. Podczas tego procesu naszej transformacji powinniśmy w, pierwszej, w pierwszym kroku przeprowadzić dogłębną analizę strategiczną.
Mhm.
To jest, to jest coś, od czego powinniśmy wyjść. Nie powinniśmy myśleć o digitalu, digital transformation, jako o skupianiu się na narzędziach.
Mhm. A no właśnie. A myślę, że to jest dosyć częste ujęcie, prawda? Z waszej praktyki jak to wygląda? Aha.
Klienci są coraz bardziej świadomi. Więc w tym pierwszym kroku, w którym zaczynamy rozmawiać z klientem na temat projektu, jednak klienci także rozumieją potrzebę przeprowadzania dogłębnej analizy procesów biznesowych, żeby zidentyfikować te wąskie gardła, które moglibyśmy w miarę potrzeb i relatywnie niewielkim kosztem likwidować.
Mhm. Jasne. No właśnie, Grzegorz, uprzedziłeś troszeczkę moje pytanie, dlatego że mówisz, że zaczynamy od celów biznesowych.
Mhm.
Ja chciałam się zapytać, do czego nam ta rozmowa o celach biznesowych ma służyć?
Okej, no przede wszystkim, tak jak wspomniałem, identyfikacja wąskich gardeł.
Mhm.
Mogą, mogą to być naprawdę różne zagadnienia. Wszyscy, wszyscy wiemy, jakie mamy teraz problemy z znalezieniem pracowników.
Mhm.
Tak? Przeniesienie pewnych procesów, ich automatyzacja powoduje, że te, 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 ci sami ludzie są w stanie wykonać dużo więcej pracy
Jasne, czyli tak naprawdę, tak jak mówisz, no, yy, yy, najważniejsze na samym początku jest identyfikacja tych barier w naszym modelu biznesowym, po to, żebyśmy byli w stanie je rozładować.
lub znalezienie nowych szans.
Aha, a masz jakiś przykład?
Tak, chodzi przede wszystkim o to, że jeżeli spojrzymy na dzisiejsze otoczenie biznesowe, na dzisiejszą technologię, pozwala na tworzenie produktów cyfrowych, czysto cyfrowych, które możemy komercjalizować, udostępniając dla e, często swojej konkurencji w modelu subskrypcyjnym.
Mhm. Jasne. Eee, no to kto powinien być liderem w takim razie takiego projektu transformacji cyfrowej?
Z mojego punktu widzenia biznes. Biznes klienta.
I mówi to C T O.
Oczywiście.
<laughs> No właśnie, czyli coraz częściej mówi się o tym, że ta, ta cyfrowa transformacja w firmie nie jest odpowiedzialnością wyłącznie dyrektora I T. Czy to jest zespół w takim razie?
Tak. Czyli przede wszystkim cyfrowa transformacja to jest projekt lub grupa projektów obejmujących szereg obszarów firmy a przy udziale I T.
Aha. Mhm.
Natomiast za definicję wymagań, za definicję potrzeb odpowiadają osoby odpowiedzialne za biznes, za produkt.
Z Waszego doświadczenia, Grzegorz, jak to jest? Częściej liderem takiego projektu, konkretnie zdefiniowanego projektu w metodyce projektowej jest business owner czy dyrektor I T?
Mhm. Business owner.
Business owner.
Business owner, ponieważ zarówno zasoby I T, jak i samo prowadzenie projektu może być, być i jest bardzo często outsourcowane.
Mhm. No właśnie, czyli ten tryb projektowy oznacza, że to nie musi być tylko zespół wewnętrzny, to może być również zespół zewnętrzny uczestniczący w tym projekcie.
Tak.
No dobrze, to ja myślę, że do tego, do tej kwestii outsourcingu jeszcze za chwileczkę wrócimy, natomiast ja bym się chciała Ciebie zapytać, no też z Waszych doświadczeń, słuchaj, na co powinniśmy być przygotowani w takim projekcie?
Na zmianę.
To znaczy?
To znaczy e, model prowadzenia projektu odszedł bardzo daleko od tych metod tradycyjnych. Wszyscy doskonale znają pojęcie Scruma, zwinnych metodyk prowadzenia projektów.
Mhm.
Jeżeli definiujemy zmianę w organizacji, załóżmy, że, on, że ta zmiana sama pod, pod, będzie też, też się zmieniała.
Mhm. Czyli krótko mówiąc, może się okazać w projekcie, że weszliśmy w niego z pewnymi założeniami, natomiast pogłębiona analiza i praktyka oraz dyskusja na temat pewnych narzędzi pokazała, że my musimy tak naprawdę zmienić te założenia.
Tak, ale przede wszystkim powinniśmy testować.
Aha.
Czyli jeżeli, jeżeli na, na chwili obecnej jesteśmy w stanie zidentyfikować nasze potrzeby, to przeprowadźmy chociażby testy narzędzi różnych.
A to jest możliwe?
Tak, ponieważ przykładowo, jeżeli weźmiemy C R M, e, znajdziemy szereg rozwiązań, których oczywiście nie chciałbym tutaj reklamować, a które możemy wykupić w modelu subskrypcyjnym i przeprowadzić testy C R M-u, który najlepiej odpowiada dla, dla naszych potrzeb.
Grzegorz, jak Cię dobrze rozumiem, to mówisz, że w trakcie projektu, nawet jeżeli zidentyfikowaliśmy jakieś rozwiązanie, jakieś narzędzie, to jesteśmy w stanie tak naprawdę porównać na przykład dwa lub trzy narzędzia i to, jak, w jaki sposób one w naszym środowisku będą działały.
Mhm. Tak. Dokładnie tak. Przeprowadzić pewne projekty przy użyciu tych, tych, tych narzędzi i wyciągnąć wnioski.
Mhm.
Możemy to, i możemy to zrobić już w naszej organizacji, na naszych danych, co jest bardzo istotne. A następnie, jeżeli już wybierzemy takie narzędzia, to niekoniecznie musimy się skupić na jednym. Możemy połączyć szereg rozwiązań i zintegrować je ze sobą. Co, jakie są plusy takiego podejścia?
Mhm.
Pierwsze, nie musimy wprowadzać na raz dużego rozwiązania. Możemy krok po kroku digitalizować kolejne procesy lub kolejne działy w przedsiębiorstwie.
Mhm.
Możemy zacząć od czegoś prostego, szybko wejść, wprowadzić rozwiązanie do organizacji i zacząć się uczyć. Z doświadczeń wynikających ze wdrożenia e, możemy korzystać przy uruchamianiu kolejnych procesów. Tak? W związku z czym ta łatwość wdrożenia zmiany jest, jest, jest dużo, dużo e, większa.
No to przede wszystkim, tak jak ja Cię słucham, no to, to, to daje jeszcze jedną bardzo dużą korzyść, że tak naprawdę my prowadzimy ten projekt cyfrowej transformacji w zasadzie w biegu, to znaczy firma nie staje.
Tak.
Firma cały czas działa tak, jak działała i tak jak mówisz, Grzegorz, po kawałku jesteśmy w stanie usprawniać jej różne obszary w taki sposób, że oni, one zaczynają coraz bardziej efektywnie funkcjonować.
Dokładnie tak. Ponieważ bardzo często w przeszłości mieliśmy do czynienia, kiedy wprowadzaliśmy pewien produkt dla klienta i produkt był realizowany przez rok, półtorej roku, to po półtorej roku zmieniało się trochę otoczenie biznesowe, pojawiały się nowe potrzeby.
No właśnie.
I jeżeli byliśmy zafiksowani na pewien zakres, tak, na, pewien, na pewną koncepcję, po roku ona była już nieaktualna. Dlatego należy dążyć do tego, żeby jak najszybciej wprowadzić na rynek, wprowadzić do organizacji pewną zmianę i na bazie doświadczeń uczyć się.